Miłość.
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 Przyjaźń.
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 Kolacja przy świecach.
Zdecydowanie kolacja przy świecach.
Kolacja przy świecach.
Chyba być zdradzonym.
Ani zdradzić, ani być zdradzonym.
Być zdradzonym.
Biednym i szczęśliwym.
Być biedną i szczęśliwą.
Być biednym, a szczęśliwym.
Być kochanym.
Kochać.
Oj, to jest bardzo, bardzo głębokie pytanie. Kochać czy być kochanym? Kochać, bo mogę to podarować drugiej osobie.
Przyjaźń.
Rodzina i przyjaźń to idzie w parze.
Przyjaźń.
Miłość.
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 Totalnie poznaje na żywo.
Tylko poznanie na żywo.
Poznanie na żywo.
Charakter.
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 Naturalność.
Różnie, no makijaż, no dobra.
Naturalność.
Intrygująca twarz.
Intrygująca twarz.
Intrygująca twarz.
Klaudia El Dursi.
Pan lektor i Klaudia El Dursi, ale pan lektor.
Bardzo proste pytanie. Pan lektor.